Z czym kojarzy Ci się firma Freylight? Z dobrą atmosferą i profesjonalizmem. A dlaczego z tym? Dlatego, że tak właśnie działa nasze oświetlenie. Jesteśmy polską firmą z 13-letnim doświadczeniem i produkujemy oświetlenie dla branży retail. Specjalizujemy się w oświetleniu dla branży piekarniczej, warzywno-owocowej czy branży mięsnej. Dostarczamy też oświetlenie do jubilerów i optyków. Zapraszamy, obserwujcie nasze social media, bo tam pojawiają się nowości.
Modern Expo po raz kolejny prezentuje się na targach RetailShow. Jest to jedyna i największa impreza w Polsce, która prezentuje najnowocześniejsze rozwiązania dla handlu. W tym roku Modern Expo stawia na ekologiczne urządzenia chłodnicze, oszczędne, wydajne, ale przede wszystkim również pokazujemy nowe technologie. Prezentujemy mini market, połączenie urządzenia chłodniczego, które dzięki zastosowaniu sztucznej inteligencji może stanowić autonomiczny sklep.
Po raz kolejny spotykamy się na targach RetailShow. Hikvision Poland jest corocznym partnerem tych wspaniałych targów. W tym roku po raz kolejny mamy okazję spotkać się, porozmawiać z naszymi klientami, partnerami. Wiele ciekawych, interesujących dyskusji na temat naszych produktów. Jeśli chodzi o ofertę, na której skupiliśmy się w tym roku, to jest przede wszystkim wideoanalityka w retailu. I to zarówno ta skupiająca się na poznaniu klienta i jego zachowań w sklepie, jak i dotycząca kwestii produktowych, kwestii procesowych, zarządzania personelem i innymi tematami, które są w stanie usprawnić działalność sieci handlowej. Dodatkowo prezentujemy bardzo ciekawe rozwiązania z naszego sub-brandu Hikrobot, głównie opierające się na kamerach z funkcją Machine Vision, znajdujących swoje zastosowanie w centrach logistycznych i firmach produkcyjnych, i autonomiczne roboty samojezdne. To jest coś, co naprawdę jest hitem tegorocznych targów, przynajmniej jeśli chodzi o Hikvision, i bardzo się cieszymy, że te nowe technologie spotykają ludzi, którzy są w stanie to docenić, są tym zainteresowani. Jesteśmy przekonani, że w przyszłym roku będzie równie wspaniale.
Jak co roku na RetailShow nie mogło zabraknąć Mago i w tym roku również jesteśmy. Przygotowaliśmy na tą edycję bardzo dużo rozwiązań ekspozycyjnych opartych na sprawdzonych systemach regałowych naszej firmy oraz wiele rozwiązań technologicznych, między innymi premierowy produkt, linię sklepów automatycznych Nexto.
Wizyta na targach RetailShow daje nam szansę zapoznania się z ofertą rynkową. Wiadomo, koncept sklepów żyje. Musimy dostosować się do oczekiwań klienta, dlatego to jest wielka szansa, żeby zapoznać się z nowościami, porozmawiać z partnerami, z którymi współpracujemy zazwyczaj na zasadzie wymiany mailowej. Dlatego Wpisujemy to jak gdyby na stałe do naszego kalendarza i koniecznie pojawimy się tutaj za rok.
W tym roku jesteśmy na targach RetailShow. Jest to nasza 13. edycja. Na naszym stoisku przedstawiamy innowacyjne rozwiązania do automatycznej identyfikacji, między innymi Cube Tape do mierzenia paczek, czy mikrokiosk firmy Zebra KC50.
Stalgaz jako firma z wieloletnią tradycją także i w tym roku jest obecna na targach RetailShow. Prezentujemy z zespołem kilka konceptów pod sklepy. Koncept kawowy między innymi, koncept piekarniczy, koncept gastronomiczny, jak i koncept dotyczący przygotowania kanapek czy soków ze świeżych owoców. W tym roku także jest możliwość zastosowania czy też użycia gogli 3D, dzięki czemu potencjalny klient, potencjalny inwestor będzie mógł zobaczyć, jak teoretycznie może wyglądać jego sklep i jego koncept.
Jako Sanmi w tym roku mamy okazję zaprezentować trzecią generację produktów wyróżniających się wyjątkowym designem, ale również bardzo silną konfiguracją i dużymi, mocnymi parametrami związanymi z produktami. Mamy tutaj trzy półki cenowe produktów, różne rodzaje urządzeń desktopowych, ale również terminal płatniczy, który poprzez swoją funkcjonalność świetnie wpisuje się w możliwości integracji go w rozwiązania all-in-one.
Jak co roku firma Newland gości na targach RetailShow w Warszawie. W tym roku chcielibyśmy Państwu zaprezentować nasze nowości, w tym zegarek Smartwatch WD5, który doskonale sprawdzi się w takich aplikacjach wojskowych, jak i tam, gdzie potrzebujemy uwolnić drugą rękę, jak również nasze inne urządzenia z serii komputerów mobilnych MT93 Megaterla Pro oraz MT95 Tambur Pro.
W tym roku na targach zaprezentujemy Państwu urządzenie iCombi Pro, inteligentne urządzenie, w którym możemy gotować, smażyć, wędzić, piec. W sklepach świetny koncept. Dzięki tym naszym urządzeniom nie musimy mieć wykwalifikowanego ani kucharza, ani personelu, ponieważ te urządzenia są bardzo inteligentne, intuicyjne i za pośrednictwem dosłownie kilku kliknięć możemy uzyskać nasz świetny rezultat. Dzięki funkcji iCooking Suite na przykład możemy przygotować pieczone kurczaki, pieczone bułki, wypieki. Naprawdę mnóstwo, pełną gamę produktów spożywczych, które możemy mieć w ladzie ciepłej, zimnej. Urządzenia mogą stać w wolnej przestrzeni, nie przenosząc zapachów. Oprócz tego na koniec dnia urządzenie samo się umyje.
W tym roku Insoft prezentuje rozwiązania dla kas samoobsługowych, dużo zmian odnośnie systemów kaucyjnych, zmian związanych również z wymaganiami klientów, zarówno pod względem sklepów detalicznych, gastronomii oraz stacji paliw.
Plastic Display przyjechaliśmy z Tczewa.
Na targach chcemy zaprezentować Państwu podajniki na pieczywo i papierosy. Pierwszy z nich składa się z 5 poziomów ekspozycyjnych. Zaopatrzony jest w szklane klapki oraz listwę techniczną.
Grupa Nowar w tym roku prezentuje nowoczesne rozwiązanie systemu kaucyjnego, które może być stosowane również w sklepach, które nie są wielkimi sieciami, a zwykłymi punktami, gdzie każdy z nas dokonuje zakupów. To rozwiązanie ma multifunkcyjne opcje, jest zarządzane również aplikacją internetową.
Gastroprodukt prezentuje piec konwekcyjny szybkiego pieczenia Spritz. Jest to nowość w naszym katalogu. Prezentujemy również piece linii konwekcyjno-parowej, jak i piekarniczej.
Na stoisku targowym firma Damix prezentuje wyroby z branży retail, z branży logistycznej oraz z branży POP, POS. Z branży retail polecamy wózki sklepowe, wózki transportowe, systemy prowadzenia klienta. Z branży logistyki są to kontenery, roll kontenery, boksy, obudowy palet. Natomiast z branży POP, POS, Stenda są to najróżniejsze wyroby do prezentacji i ekspozycji wyrobów.
W tym roku na targach mam przyjemność prowadzić wiele konferencji i również wykład na kongresie poświęcony temu, jak neurologia, jak neurobiologia działa na emocje. Trzeba pamiętać, że stary typ zakupów odszedł już do lamusa. Klienci dzisiaj kupują poprzez doświadczenie, customer experience, czyli poprzez emocje, to co widzą, słyszą i co czują. Dzisiaj klient w Polsce już często kupuje to, co chce, nie zawsze to, co musi. Oczywiście promocja i cena są ważne, ale ważne jest otoczenie, miejsce sprzedaży, stąd tak liczna ilość gości na konferencjach, na wykładach. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny już od wielu lat mogę dostarczać wiedzę i wartość dla sklepów, dla retailerów, po to, aby oni się rozwijali, żeby zwiększać swoją sprzedaż, żeby poprawiać customer experience i wszystko, co jest związane ze sklepami, po to, żeby zarówno ich klienci byli bardzo zadowoleni, jak i oni sami z wyników finansowych.
Honeywell w tym roku prezentuje na Retail Show swoje najnowsze produkty, zaczynając od urządzeń ruggedowych na magazyn oraz na produkcję CK67, następca CK65, potem CK62, która jest ulepszoną wersją EDY 61K oraz urządzenie, które jest dedykowane do retailu, kurierów oraz pracowników mobilnych. Wszystkie te urządzenia mają najnowszy procesor Qualcomm oraz są oparte o Android 14 z możliwością do update'u do Androida 18. Po więcej szczegółów zapraszamy już indywidualnie.
Local Screens jesteśmy firmą, która wyposaża obiekty handlowe różnego rodzaju, jak supermarkety, restauracje czy też centra handlowe, w rozwiązania digital signage, czyli monitory reklamowe wraz z systemem do zdalnego zarządzania treścią.
Naszym głównym produktem jest kreator plansz produktowych, który pozwala zamieszczać różnego rodzaju promocje bez udziału grafika oraz bez udziału IT. W naszej ofercie są ekrany LCD, wielkopowierzchniowe, mniejsze ekrany dotykowe, ekrany witrynowe oraz ekrany LEDowe. Także zewnętrzne, wewnętrzne, w zasadzie do każdego zastosowania.
Firma Gondella jest producentem regałów sklepowych pochodzących z Belgii. Posiadamy duży zakład produkcyjny w Czechach oraz trzy fabryki na terenie Belgii. Zajmujemy się kompleksowym wyposażeniem sklepów. Gorąco zachęcam do współpracy.
Mago Partner kolejny rok jesteśmy na targach RetailShow. W tym roku postanowiliśmy postawić na elegancką klasykę, która jest fundamentem naszej działalności, ale jednocześnie skupiliśmy się na nowościach w sektorze dotyczącym produktów świeżych, takich jak warzywa, owoce czy pieczywo. Z racji tego, co czeka nas w przyszłym roku, a jest to system kaucyjny, który nieodzownie wejdzie w życie. Jako firma, która wyposaża sklepy, jesteśmy już na to przygotowani i w ramach tego mamy w ofercie automat kaucyjny, Regbot. Jesteśmy w pełni przygotowani. Mamy nadzieję, że przyszły rok przyniesie wiele sukcesów, a ta impreza będzie kolejnym tego dowodem.
Jesteśmy w tym roku na RetailShow z naszymi rozwiązaniami, które są dostosowane do zarówno małych sklepów, z naszą linią podstawową Basic. Prezentujemy tutaj za nami maszynę, która jest dostosowana do supermarketów, która jest modułowa, pozwala rozbudowywać maszynę w zależności od potrzeb, skierowana trochę do większych sklepów z większymi potrzebami, albo też dającą taką większe bezpieczeństwo pod kątem systemu kaucyjnego, bo tak jak powiedziałem, jest modułowa, więc możemy ją rozbudowywać. W sklepie pokazowym mamy naszą kolejną maszynę Trisorta, która jest skierowana do zbiórki trzech frakcji kaucyjnych, czyli PETA, butelki PET, półpuszki aluminiowej i butelki szklanej zwrotnej. Także można zobaczyć część naszego portfolio, które jest skierowane od najmniejszych sklepów do największych sklepów, supermarketów, a nawet do hipermarketów.
Iglotechnika, targi retail, RetailShow 2025, Canon. Jesteśmy tutaj od samego początku. W dalszym ciągu prezentujemy tutaj naszą ofertę na corocznych targach retail, które stały się już imprezą obowiązkową dla wszystkich, którzy działają na tej płaszczyźnie rynku i handlu. W tym roku prezentujemy jak zwykle same nowości, ale tutaj nowości też designerskie i rozwinęliśmy bardzo mocno część naszego asortymentu o elementy teleinformatyki. Nowe urządzenie chłodnicze, nowy regał chłodniczy, nowości pod względem designu, wykończenia i urządzeń. Serdecznie Państwa zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej oraz stoiska Iglotechnika oraz naszego showroomu warszawskiego.
Firma Rodan. Jesteśmy specjalistami od Akcesoriów POS po raz kolejny na targach RetailShow. W tym roku dynamika tej imprezy nas mocno zaskoczyła in plus. Jest dużo więcej odwiedzających, z czego jesteśmy zachwyceni. Odwiedzili nas klienci, których znamy od lat. Odwiedziło nas paru nowych klientów. Jesteśmy wyspecjalizowani w komunikacji wizualnej w obrębie sklepów wielkopowierzchniowych, a także rozwiązaniach do sklepów małych. Wszędzie tam, gdzie ludzie potrzebują odpowiedzi na pytanie, jak zrobić coś w sposób inteligentny i wygodny, jak zawiesić informacje o promocjach, o cenach w sklepie w sposób tradycyjny i w miejscach, gdzie nie zawsze jest to oczywiste, chętnie pomagamy.
W tej edycji targów skupiamy się na skonfrontowaniu ze sobą dwóch światów, rozumu oraz emocji. Prezentowane przez nas rozwiązania właśnie pozwalają klientom spędzić więcej czasu w przestrzeni, w której lubią czuć się komfortowo. Prezentujemy także rozwiązania na Perfect Store, gdzie używamy głównie rozwiązań do szynoprzewodów, pozwalającym nam na sfokusowanie światła w odpowiednich obszarach, jak również wyakcentować najważniejsze strefy w obiekcie.
Wanzl Polska, będący częścią międzynarodowej grupy Wanzl, obecny jest na polskim rynku już 25 lat. Jest nam niezmiernie miło być uczestnikiem kolejnej edycji targów RetailShow. Bardzo się cieszymy, że możemy inspirować i pozytywnie zaskakiwać naszych klientów naszymi rozwiązaniami. Wyrazem tego jest nagroda otrzymana od organizatora targów w zakresie innowacje, jakim jest rozwiązanie Wanzl Sliding Door. Serdecznie zapraszamy Państwa do współpracy.
W tym roku na stoisku firmy Unox podczas targów RetailShow możemy zobaczyć piec Baker Top X z funkcją Optive Cooking, czyli automatycznego rozpoznawania załadunku, jak również stację z systemem załadunku wózkowym Baker Top MindMaps Plus. Nasz kolega Kuba prowadził przez całe targi prezentację urządzeń Chef Top X, pieca konwekcyjno-parowego oraz prowadził prezentację na urządzeniu Speed Pro i wydawał gotowe dania z urządzenia Evereo.
Firma Deka Technology w tym roku na targach RetailShow prezentuje nową linię boksów kasowych, jaką jest linia Light. Linia ta charakteryzuje się ściętą nogą oraz wolną przestrzenią pod taśmą, co sprawia, że boksy wydają się być lżejsze i bardziej smukłe. Dodatkowym atutem jest możliwość wykończenia boksu w dowolnej kolorystyce RAL, drewnem lub aluminium.
Foodbox to innowacyjne rozwiązanie nowoczesnych skrytek, które odpowiada na potrzeby współczesnego handlu. Dzięki możliwości regulacji temperatury od skrytek suchych po mrożone oraz możliwości wolno stojącej lub instalacji kontenerowej, Foodbox sprawdza się w każdej przestrzeni. Urządzenie oferuje dwie możliwości: odbiór zamówienia online lub vending produktów na miejscu.
Cieciera BTC Spółka z o.o. Specjalizujemy się w wyposażeniu zapleczy lokali handlowych w Polsce i Europie. Oferujemy produkty w zakresie ręcznego składowania, które dostosowujemy do potrzeb składowania zarówno w zakresie dostępnej kubatury magazynu, jak i produktu, który będzie składowany na półce. Mamy najszerszą paletę rozwiązań w zakresie głębokości i długości półki, jak i maksymalnych obciążeń. Nasze systemy łączą funkcje regałów półkowych, jak i rozwiązań do składowania ubrań na wieszakach. Podczas dzisiejszych targów prezentujemy system regałów jezdnych Mobi Easy. Jest to rozwiązanie w 100% bezawaryjne z przesuwem bocznym ręcznym, które łączy funkcję półki i składowania ubrań na wieszakach.
Na targach RetailShow jesteśmy obecni kolejny rok z rzędu. Prezentujemy pełne portfolio rozwiązań typu POS. Od urządzeń konwertowalnych przez rozwiązania typu all-in-one, aż po modularne wraz z monitorami. Targi to świetna okazja, żeby spotkać się z klientami i zaprezentować nasze nowości, które w tym roku pojawiają się również w naszej ofercie. Dziękujemy za świetną organizację i cieszymy się, że możemy być tutaj z Państwem.
Targi RetailShow w Warszawie zapisały się już na stałe w naszym kalendarzu i jak co roku chętnie tutaj przyjeżdżamy, żeby spotkać się z naszymi klientami. W tym roku prezentujemy dwie nowości. To są regały do sklepów spożywczych w systemie R25, a także regały do sklepów piekarniczych, do piekarni, do własnego odpieku.